Psy głosu nie mają. Niestety, ale Turcy postanowili wypisać się z cywilizowanych narodów, podpisując wyrok na własnych przyjaciół, czyli na własne psy. W Turcji do głosu doszła grupa postrzegająca wolno żyjące psy jako wyraz zacofania państwa, zaś celem takiego nowoczesnego kraju, jakim jest Turcja, powinny być zachodnie standardy bezpieczeństwa publicznego. I w związku z tym Turcy wpadli na pomysł, aby samorządy obowiązkowo wyłapywały psy z ulic i wsadzały ich do schronisk na terenie danej gminy. Za wykonanie tych zadań burmistrzowie i władze lokalne miały ponosić bezpośrednią odpowiedzialność, natomiast za niewywiązywanie się z tego prawa grozić miały surowe kary, włącznie z karą więzienia. Następnie każdy odłowiony pies miał zostać zbadany, zaszczepiony oraz poddany kastracji, sterylizacji. Zdrowe i nieagresywne osobniki miano przeznaczyć do adopcji, natomiast psy chore, ciężko ranne, nieuleczalnie chore lub uznane za niebezpieczne miały być zabijane. Problem w tym, że w Turcji szacuje się, iż bezdomnych psów jest około 4 milionów, a niektórzy podają nawet dwukrotnie większą liczbę. I bądźmy realistami. Istniejąca schroniskowa infrastruktura w Turcji mieści około 100 tysięcy miejsc w schroniskach, z czego większość jest już zapełnionych. Zatem zastanówmy się, co się stanie, gdy dodamy do tego miliony kolejnych psów. No nie trzeba być Sherlockiem, aby przewidzieć, że powstaną zapchane obozy koncentracyjne dla zwierząt, gdzie szerzyć się będą choroby i agresja. No poza tym nie wciśnie się na siłę 4 milionów psów do schronisk o pojemności 100 tysięcy. Śmiało można wnioskować, że w Turcji dojdzie do masowych mordów tych biednych psów, bo prawda jest taka, że część gmin, uginając się przed presją tureckich władz krajowych i w obawie przed karami, będzie chciała spełnić wymogi minimalnym kosztem, czyli wybierać w cudzysłowie najprostsze metody, czyli zabijanie zwierząt pod pretekstem choroby czy ich agresji. Przy przepełnieniu schronisk i braku funduszy, no pokusa będzie ogromna, by tę dużą część zwierząt kwalifikować jako agresywne lub cierpiące, no i finalnie zwyczajnie zabijać. Co więcej, po sieci już krąży wiele filmów, na których widać zabójstwa tych psów oraz są nagrania brutalnych akcji odłowu psów przez służby, często przy użyciu chwytaków i pęt, które ranią te zwierzęta. No i są też zdjęcia przepełnionych schronisk, określanych przez aktywistów mianem obozów śmierci. No.
I ta garstka odłowionych psów, która będzie miała, w cudzysłowie oczywiście, szczęście i nie zostanie zabita, no to skończy na resztę życia w śmierdzącym kojcu 2 metry na 2 metry. Wcześniej te psy może i nie miały łatwego życia na ulicy, ale przynajmniej nie były skazane na skończenie reszty życia w 4 metrach kwadratowych. Ostatnia nadzieja była w sądach, ale niestety 7 maja tego roku Trybunał Konstytucyjny Turcji jednogłośnie odrzucił wniosek opozycji o uchylenie kluczowych zapisów tej ustawy. Kilka lat temu miałem okazję obserwować, a nawet wchodzić w interakcję z wolnobytującymi psami oraz kotami w Turcji. I mimo iż tym zwierzętom się nie przelewało, no to byłem pod wrażeniem, jak świetnie się wkomponowały w trudne miejskie warunki. Wiecie, tysiące turystów, hałas, tłok i śpiące kangale na placu, pod drzewkiem, przy meczecie, pod sklepem, no słowem wszędzie. Zero agresji, zero reaktywności, zero zagrożenia z ich strony, za to pełen luz. W porównaniu z psami w Warszawie, tymi naszymi kochanymi psami na smyczach, w kolczatkach i po kursach szkoleniowych czy psich przedszkolach, no to byli profesorowie spokoju i zrównoważenia. Mimo, a raczej dzięki temu, że ta szkoleniowa fizyka kwantowa do nich tam jeszcze nie dotarła i jeszcze ich nie oświeciła. Większe zagrożenie czułem u siebie w stolicy, że ten nabuzowany pies po 10 stopniach szkolenia i z zerowymi kompetencjami społecznymi zerwie się w końcu z tego smyczowego łańcucha i komuś po prostu odgryzie głowę, niż przy wolnobytujących 70-kilogramowych Azjatach. Ludzie ich dokarmiali, a oni żyli wśród nich w pełnej symbiozie. Ale nie tylko z ludźmi, bo wokół kręciło się pełno bezdomnych kotów i oni nie wchodzili sobie w drogę. Była symbioza, no chyba że jechała śmieciarka. No wtedy było wesoło, bo za wozem ciągnął się sznur ujadających psów. Ale no co się dziwić, w końcu ci śmieciarze kradli im jedzonko, no i jakby tobie ktoś sięgał łapskami do talerza, no to też byś robił raban na pół miasta. Oczywiście z racji tak ogromnej skali bezdomnych psów w Turcji, siłą rzeczy zdarzają się, no bo statystycznie muszą się zdarzać ataki na ludzi. Jednak patrząc na skalę, są to sporadyczne przypadki. No. Każdy jeden przypadek nagłaśniany i nagrany robi wrażenie na nas wszystkich i może dawać złudne wrażenia, przykrywać miliony spokojnych i zrównoważonych psów.
No tak działa nasz mózg. Zdjęcia, które robiłem w Turcji tych psów i których część widać na tym nagraniu, no na nikim nie zrobią wrażenia, nie klikną się. Z kolei nagranie z ataku przecież pójdzie w milionach odsłon i milionach krzykliwych nagłówków w mediach. To, co obecnie wyprawia Turcja, nie jest rozwiązaniem problemu. Zamiast iść w stronę kastracji, sterylizacji, aby te psy już się nie rozmnażały, zamiast iść w stronę zmniejszenia ilości hodowli czy bardzo surowych kar za porzucenie zwierzęcia, Erdogan wybrał drogę na skróty, no bo po prostu barbarzyńską drogę eksterminacji tych biednych psów. Tym bardziej paskudne jest to, że bezpańskie psy w Turcji nie stały się problemem same z siebie. Przecież te miliony tych psów trafiły na ulicę nie z własnej woli. To człowiek ich wyrzucił i zostawił losowi. Przecież te psy nie wybrały samotności, strachu, głodu na ulicy. To ich własny człowiek je na to skazał. I dziś miliony z nich mają zostać zabite dla spokoju sumień Turków. To po raz kolejny pokazuje, że to ludzie zawiedli, zdradzili psy. I czasem mam wrażenie, że to nie te psy są dzikie, lecz to nasz gatunek jest dziki, okrutny i niecywilizowany. Myślę, że miarą cywilizacji, miarą człowieczeństwa nie powinno być to, co myślą Turcy, czyli te niby zachodnie standardy czystych ulic bez żadnych psów, ale powinno być nasze podejście do istot słabszych, często bezbronnych, tych, których głos nie jest słyszalny. Maksim Gorki napisał kiedyś takie słowa. Człowiek to brzmi dumnie. Cóż, coraz bardziej mam wrażenie, że człowiek to tylko brzmi dumnie.